Kaczyński. Jesteśmy po inauguracji Plus Ligi w tym sezonie. Przegraliście 0-3 z Zaksą. W trzecim secie już powalczyliście. Nawet momentami prezentując kawał dobrej siatkówki, także dzięki twojej grze wszedłeś z ławki, pomogłeś trochę zespołowi, no ale nie widzę, żebyś był specjalnie uśmiechnięty.
No ciężko być uśmiechniętym po przegranej 3-0. No wiadomo, że była jakaś tam walka, na pewno troszeczkę nas rozstroiła ta, nie wiem jak poważna kontuzja Michała Bąkiewicza, gdzieś niefortunnie upadł na rozgrzewce i praktycznie ten schemat, co sobie przygotowywaliśmy przez te 2 miesiące do ligi, jakby musiał zostać na trener szybko zmienić. No i tak na pewno jakieś pozytywy z tego meczu można wyciągnąć i tak w październiku jest tyle meczy, że trzeba jak najszybciej zapominać o tym i trenować do następnego spotkania i wychodzić z świeżą głową i walczyć po raz kolejny, bo tylko to nam zostaje.
Michał, patrząc na wasz skład, może niekoniecznie na roczniki, ale na doświadczenie w Plus Lidze to jesteś jednym z bardziej doświadczonych graczy, jak popatrzymy na tych nowych, którzy się pojawili, czy obcokrajowców, czy młodych chłopców po SMS-ie.
No na pewno jest to mój czwarty rok i czuję się na pewno to dosyć pewny siebie po ubiegłym sezonie i po grze w kadrze B na pewno to mi dużo dało takiego grania po sezonie ligowym i tak rozwoju przede wszystkim. To taki jest zespół, a nie inny. Na pewno mamy zawodników, którzy mają duży talent i potencjał i teraz jeszcze dojdzie do nas środkowy, który naprawdę prezentował się bardzo dobrze i też będzie wzmocnieniem. I tak jak mówię, pozostaje nam trenować, trenować, liga jest długa i może dobrze, że gramy z tymi zespołami na początek, z tymi silniejszymi, ponieważ nie mamy żadnej presji, dopiero przyjdzie te mecze o wszystko z zespołami, które musimy wygrać i to będą dla nas mecze najważniejsze i może dobrze tak się ułożył kalendarz dla nas, bo rok temu było odwrotnie i to myślę, że było dla nas no nie za specjalnie dobre.
Michał, jeszcze jedną rzecz mi powiedz. Ja pamiętam, jak jeszcze w drużynach tych młodzieżowych i też na początku w Częstochowie próbowany byłeś i grałeś jako przyjmujący. Teraz jesteś już tylko atakującym, czy ewentualnie mógłbyś grać jeszcze na tej pozycji z przyjęciem i atakiem?
A na pewno zagrać jakoś bym mógł, ale lepiej czuję się zdecydowanie z prawej strony, jakoś po prostu mam naturalny ruch z tej strony i czuję się po prostu pewniej i nie wiem, czy ta piłka po prostu mocniej leci, czy po prostu czuję się pewniej, nie tak, nie chodzi o samo przyjęcie, ale ta prawa strona jakby zdecydowanie mi leży i to zobaczyłem w ubiegłym sezonie i przy tym zostaję. Na pewno jeśli jakieś tam doświadczenie na przyjęciu pomaga mi na pewno w obronie, czy w jakimś dograniu piłki, to na pewno to było przydatne i pozostaje tylko trenować i co trener da za zadanie, postaram się je spełnić.